Siema, z tej strony Bachor. Zrobimy sobie dzisiaj exp na instancję. Zainstalowałem specjalnie do tego liczydło, żebyście wiedzieli, ile tutaj będzie expa, ile zarobku i w ile czasu. Kurde, wszedłem do jakiegoś domku. Zwiniemy, potem to rozwinę. Gdzie jest ten N P C? A, gdzieś tu chyba. Dobra, idę tam, najwyżej zaraz go znajdę. Pamiętam, że gdzieś tu był ten N P C, ale... Jak on się nazywa? Tristan. Tristan? O właśnie. Tylko że tam trzeba iść naokoło chyba. Górą czy dołem? Dołem. To idę naokoło. Umki mam jako tako zrobione. Do expa. Mam nadzieję, że się nie wywalę. Exp oczywiście będzie cały przybli-, przyspieszony, żeby was nie zanudzać. Także zakładamy błogo sto procent i jazda. Klucz. Który ja mam klucz? Dwójkę. Jeszcze jest trójka i czwórka. Czemu ja tego nie kupiłem? A to jeszcze są katakumby. Łe, katakumby to na, na luzie. E, tak jestem pewien. Lecimy z katakumbami. Tutaj na auto. A tutaj co mam? Tu też mam trójkę. Ja myślę, że to trójka już jest. Kurde. To tutaj mało będzie expa leciało raczej. Chociaż coś tam wleci. E, dobra, no to ja przyspieszam, nie?
How'd you like to show your top? Dig yourself some fine rebop. Hidey, hi, hee, hee. Oh, the hidey ho man, that's me. Hidey ho man, that's me. Hidey ho man, that's me. Hidey ho man, that's hidey ho man, that's
hidey ho Dobra, słuchajcie, skończyliśmy wszystkie już instancje. Myślę, że pora na podsumowanie, więc skoczymy ostatni raz do Tuni. Nie chciało mi się biegać do Kendala z lotami, bo szkoda mi błoga było. Przecież zanim bym doszedł do Kendala, to też z dwie i pół minuty by minęło. A zarobek i tak ten sam, a tą resztkę błoga wykorzystam na pustyni. No to pod koniec w ogóle musiałem pietruszki i te wisienki niszczyć, bo już miejsca nie miałem, a uznałem, że i tak można szybko je odkupić i wolałem je zniszczyć niż miksy już. Podsumowując, wbiliśmy sto trzynaście M expa, czyli level i dwadzieścia trzy procent. Zarobiliśmy trzydzieści M złota i no trzysta trzydzieści walk ogólnie było na tej instancji. Ja miałem nie, na szczęście osiem kluczy, nie siedem. Jeden miałem dodatkowy z, z pakietu promocyjnego, ale darmowego, próbnego. I postanowiłem, że też go zrobię. W międzyczasie sobie przeloguję na dwa. Zaraz będę musiał to z, zmontować, bo każde przejście nagrywałem oddzielnie, bo w międzyczasie logałem sobie na dwa. E, przyspieszę wszystko razy, nie wiem, razy pewno pięćset procent, żeby nie było to takie długie, bo to pewno film zajmie z trzydzieści minut. I generalnie, no, myślę, że dobiję jeszcze z dwa levele, bo widzę, że tutaj nawet H P traciłem. I polecimy tą instancję na dwieście osiemdziesiąty trzeci level. Jak, myśl, jak mogliście zauważyć, kupiłem ją w czasie ekspienia. E, tysiąc sto, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego S E U kosztowała. E, no, zostało mi sto jedenaście S E U. Także trochę mało. Jeśli chcecie być tutaj po prawo w ostatnich subskryp-, subskrypcjach, e, wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, ale musicie mieć publiczne suby. Jak macie prywatne suby, to się nie wyświetlicie. Zwiększy się tylko liczba pięćset trzydzieści osiem, czyli liczba osób, które mnie obecnie subskrybują, ale ostatnie suby się nie zmienią. Musicie mieć te suby na publiczne. No, także ja się z wami żegnam, siemanko.